Walka, na którą wszyscy czekali. Kto jest lepszym ambasadorem? Mati vs Aleksaa. Kto zwycięży? A kto straci wszystko?
Round one, fight!
Hejo, hejo, hejo! Z tej strony Aleksaa i witam Was serdecznie, serdecznie na moim kanale! Dzisiejszy odcinek będzie dość specjalny, nietypowy, takiego czegoś jeszcze nie było na tym kanale i w sumie na żadnym kanale tego nie było, bo robimy z Matim akcję. Będziemy się boksować i będziemy w ringu. <laughs> A już Wam tłumaczę, o co chodzi. Wszystko jest z okazji wbicia 20 tysięcy subskrypcji, obserwacji w sumie, na Instagramie sklepu Horse and Pony. I z tej okazji przygotowaliśmy dla Was taką małą niespodziankę, a mianowicie będziemy się bić, bić, bić o czapraki. Tak, będziemy się bić o czapraki. Razem z Matim stworzymy swoje czapraki. Ja stworzę swój, a Mati stworzy swój. Wiecie, taka walka, który będzie lepszy. Te czapraki od teraz są już w sprzedaży. Jak już oglądacie ten film, one są na stronie internetowej, link Wam dam w opisie i możecie je kupować. I akcja polega na tym, że jeśli Matiego czaprak sprzeda się więcej, to Mati zostaje oficjalnym ambasadorem sklepu jeździeckiego Horse and Pony. Będzie miał swój kod rabatowy, będzie miał, no, jak prawdziwy ambasador. Także zobaczymy, jaki Mati w ogóle ten czaprak stworzy. Czy będzie Wam się podobał? I jak to wszystko pójdzie. Także słuchajcie, wielką bitwę czas zacząć.
Round one, fight!
Start! A, jeszcze jedna, słuchajcie, najważniejsza rzecz, o której bym zapomniała. Z zamówionych czapraków wylosuję jeden czaprak kupiony mój i jeden czaprak kupiony Matiego. I osobiście doręczymy go komuś do domu. Tak, tylko słuchajcie, jeśli chcecie, abyśmy razem z Matim dowieźli Wam ten czaprak do domu i chcecie brać udział w tym losowaniu, bo to będą tylko dwie osoby, jeden z mojego czapraka, jeden z Matiego czapraka. Jeśli chcecie wziąć udział w tym losowaniu, do kogo pojedziemy oficjalnie z tymi czaprakami, to przy zamówieniu po prostu tego czapraka dopiszcie, że biorę udział w losowaniu Aleksy, czy coś takiego, żeby po prostu było wiadomo, że Wy chcecie, abyśmy przyjechali. Także to jest taka jeszcze niespodzianka. Osobiście komuś doręczymy czapraki. Myślę, że spoko pomysł. Także no, teraz już zaczynamy.
A w lewym narożniku 75 kg czystej siły, lubi żuć gumę turbo, MAAAATI.
Dobra, elo mordy, robimy mój czaprak. Ja już mam pomysł na niego i zaraz wam pokażę jaki, tylko najpierw wam pokażę, jak go zrobić. Wchodzimy tutaj, skonfiguruj, potem idziemy na dół, robimy skonfiguruj Squarepa. Tak, dobra. I tu jest Launch Configurator. Dobra, jesteśmy już tutaj na stronie i ja wam najpierw pokażę moją inspirację, jak się inspirowałem. Poczekajcie chwilę. Dobra, to jest moja pierwsza inspiracja i to jest moja druga inspiracja. I patrzcie to. Patrzcie. Robimy tak. Tu mam M-kę. M-kę.
No ale to jest bez różnicy, bo ty masz kolor wybrać, a ludzie będą mogli sami sobie rozmiar wybrać.
A ja też będę mógł wybrać swój rozmiar?
No tak, możesz M-kę wybrać.
To ja L-kę noszę. Lecimy dalej. I tutaj bierzemy tak. Czarny. I ten też jest ładny.
Ale chcesz robić połyskujący czy ten matowy?
To?
No to jest połyskujący, velvet nie, i to jest połyskujący, czarny połyskujący, a to jest matowy.
To ja chcę połyskujący. Dobra, lecimy dalej. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie, bez futerek robimy. Nie chcę bez futerek, dobra. Lecimy dalej. Top tape. Ja chciałbym...
To jest do góry to.
Biała jest cute albo czarna.
Zrób czerwone będzie też.
Nie, czarne. Musi być czarna, dobra. Lecimy teraz binding. To jest to i to, patrzcie teraz. To też jest czarne. Ale teraz jest te piping. To jest ta taśma taka i ona będzie zielona. Chyba ta Classic Green, nie?
A może zrobisz tak, moja sugestia, że to zrobisz takie zielone.
Nie.
To dookoła.
Nie. To Classic
Ale daj jakieś bardziej takie, to daj. O, no będzie takie chyba bardziej monstera pasować.
może być. Malgarum. Dobra, lecimy dalej. Co to jest?
Te paski.
To ja też je chcę. One będą czarne.
No.
Dobra, i to. Tego nie chcemy. Lecimy dalej. I to Mates logo.
No to będzie logo Horse and Pony.
A, to co mam zrobić? Co ma być ten Mates?
No tak, ma być też koloru tego, nie? Czy jakiegoś innego chcesz?
Takiego, taki. No możesz iść już sobie.
No a ja ci pomagam, bo ty nie wiesz.
Idź już sobie, idź.
To nie będzie logo Matysa, tylko Horse and Pony chyba.
Narka. Dobra. I tu mamy taki też zielony. I patrzcie normalnie. Jeden do jednego. To, a to. Super. Dobra, i co dalej? Wszystko. Ja już swój zrobiłem. Teraz robi Ola. No i kupujcie mój, nie Oli, bo mój jest lepszy, bo to jest potworny czaprak.
Nie kupujcie Ali, tylko mój. +1.
A w prawym narożniku, największa KONIARA w internecie, śmierdzą jej stopy, ALEKSA.
Dobra, kochani, czas na lepszy czaprak. I zaczynamy go robić. I uwaga, wybieramy sobie styl jumping. A Mati, a ty wybrałeś jumping? Czy... A nie, bo w sumie wiecie co, wy też będziecie mogli wybrać przy zakupie tego czapraka, jaki on chcecie. Czy chcecie właśnie skokowy, czy wszechstronny, czy ujeżdżeniowy. Bo one będą dla was szyte po prostu na zamówienie, także chodzi tylko o kolor, my wybieramy kolor, a wy będziecie mogli wybrać i jakby kształt, i rozmiar, czyli nie sugerujcie się tym, co ja tutaj robię. Idziemy dalej. Jest pikowany albo szynia, chyba też chcę błyszczący. I słuchajcie, marzy mi się, aby moi obserwatorzy mieli czaprak, z którym ja najlepiej kojarzę zawody lub pewne wydarzenie. I mega bym chciała, abyście mieli czaprak fioletowy, ten, który miałam na krosie, na WKKW, na pierwszych tych zawodach, bo to było dla mnie niezapomniane przeżycie. I czaprak jest też śliczny. Sami mi pisaliście, że jest po prostu przepiękny, taki połyskujący w słońcu, fioletowy. I ja właśnie zrobię dla Was taki czaprak. Więc bierzemy fiolet. Gdzie był ten fiolet? Tutaj. Tu. On tutaj jest ciemny, ale on jest jaśniejszy na żywo. To jest taki sam kolor, co ja miałam na krosie. To Wam może Mati gdzieś wstawi zdjęcie. Także on jest jaśniejszy na żywo. I teraz może coś pozmieniamy, czy nie pozmieniamy, jeśli chodzi o te. To zrobię białe, tak jak było, bo to spoko wygląda. Obramowanie. Ja miałam białe na krosie, więc chyba też zostawimy białe, bo mi się tak podoba. Ale w sumie to też jest ładne. Nie, ale białe, białe. Białe będzie git. I teraz lamóweczkę zrobimy, słuchajcie, różową, tak. Trochę go pozmieniam, że niby będzie ten fiolet, ale będzie trochę inny. I apricot, filler. Czy taki różowy byście chcieli bardziej, czy taki bardziej delikatny różowy? Czy taki mocniejszy, czy altrosa może? Altrosa zrobimy? Czy taki... Kurde, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co by wam lepiej przypadło do gustu. Ale zobaczymy, czy taki sam kolor, ten flieder, jest w logo, żeby zrobić.
Jak on był? Flie? Nie, jest lilak. Nie ma tego samego. Więc będzie się różnił. Boję się, że będzie się różnił. To zrobimy inaczej. I zrobimy Altrosa. Albo nie, zrobimy rose. Rose będzie różowy. Fiolet z różowym jest też spoko, mi się podoba. I to też zrobimy rose.
1 hour later.
Dobra, dobra, koniec. Postanowiłam, że on będzie fioletowo-pudrowo-różowy, także tutaj kolor to jest rose. Tego logo, które tutaj będzie Horse and Pony. Tutaj lamóweczka też jest rose. I myślę, że to naprawdę będzie uroczo, uroczo wyglądać. Dwa moje ulubione kolory, czyli właśnie fioletowy i różowy. Jest taki mega dziewczęcy. No, także mam nadzieję, że Wam się podoba również. I teraz słuchajcie, możecie już zamawiać te nasze czapraki na stronie Horse and Pony i zobaczymy, który będzie Wam się bardziej podobał. Zobaczymy, zobaczymy. I przypominam, że my te czapraki będziemy rozwozić dla dwóch osób, które wylosujemy, także nie zapomnijcie przy zamówieniu dopisać, że bierzecie udział w losowaniu. I jeszcze tylko powiem, że ta cała akcja trwa tydzień, czyli od tego momentu tydzień będziecie mogli brać udział w tym losowaniu i przez tydzień właśnie będą liczyć się te osoby, do których będziemy przyjeżdżać. No, także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do zobaczenia z osobami.
I kupujcie mój czaprak!
Nie, mój!
To wytnę już.
<laughs> Pa!
Ale mój kupujcie.